Witam serdecznie, odpowiadam na pytania od razu pan Radosław. Czy wiadomo bezspornie, jak zmarł Alochin? Bezspornie nie wiadomo. Oficjalna wersja, że zadławił się podczas jedzenia samotnie kolacji, niespecjalnie mnie przekonuje. Mnie też nie. Zwłaszcza, że był nadal panującym mistrzem świata i przypadkowo miał bronić tytułu przeciwko komuniście Botwinnikowi z państwa Rad. Czy jest prawdopodobne, że został zamordowany? Oczywiście, panie Radosławie, jest. Tu przytoczę panu, panie Radosławie. Proszę modernistów, Maciusia, Jasia, Krzysia, Radzia, Kacperka, kogo tam jeszcze? Dawidka, Tomcia, o wyłączenie się na minutę. Po prostu ja tu chcę powiedzieć, że gdyby, o, gdybyśmy strzelali z łuku do szachownicy, prawdopodobieństwa strzelenia o tu w ten środek szachownicy z łuku wynosi zero, ponieważ jest to yy, stosunek powierzchni środka szachownicy do całej szachownicy. Cała szachownica ma powiedzmy osiem na osiem, sześćdziesiąt cztery pola. W mianowniku mamy sześćdziesiąt cztery, a środek nie jest polem, mam zerową powierzchnię, zero podzielić przez sześćdziesiąt cztery jest zero, więc prawdopodobieństwo trafienia w środek tarczy jest zero, jednakowoż trafić można. Dobra, chłopaki, wracamy. Pan Leszek Monky, ale kosmos, to dotyczy tego, co z kolegą z Turcji dałem mu mata, to tak wystawia, jak wygląda jak przysłowiowa ustawka. Pan Morszczuk, Morszczuk, dobry wieczór, panie Piotrze, dobry wieczór, panie Morszczuku, Morszczuku, Morszczyku. Znowu pan Radosław. Piękna partia Rubinsteina, można się uczyć końcówek wieżowych. O, panie Radosławie, uczył się ode mnie, no to pan się dziwi. To chyba był jeden z lepszych moich uczniów. Był bardzo cierpliwy, bardzo pracowity i rzeczywiście dużo się ode mnie z tych końcówek wieżowych nauczył. Pan Przemysław Grabowski. Witam po przerwie. No witam pana, pana Przemysławie. No panie Przemysławie, spadł pan na dalszą pozycję w zadawaniu pytań. Musi pan to nadrobić. Był kiedyś film, jak to się robi w Chicago. A tu mamy, jak to się robi w Nefiorku. Pozdrawiam. No panie Przemysławie, był taki film. Był taki film. Chociaż z tych z filmów tej serii to mój ulubiony to był Honor Prycyk z tej serii.
I znowu pan Radosław Szacho. Więcej tu piszę, to nacisnę, żeby było więcej. Warszawa tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Świetna partia. Szkoda, że rozegrana w smutnych czasach okupowanej Polski. W bardzo smutnych. Pięknie pan nakreślił tło historyczne oraz opowiedział o zawodnikach. Okazuje się, że i w czasie światowego konfliktu grywano, chociaż pewnie z mniejszą częstotliwością i okrojonym składem ze względu na pochodzenie uczestników czy utrudnioną statystykę. Jak wyglądały lata czterdzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, Stara Warszawa, pozdrawiam. Źle wyglądały. Botwinnika wywieziono do Swierdłowska i Smysłowa, żeby im się nic nie stało. I gotowi byli do dalszej ewakuacji. Niestety byli Polacy, co grywali. Tam była, były dwie kwiaciarnie, Leżańskiego, Kwiecińskiej, o teraz sobie przypomniałem. W obu grywano w Warszawie szachy i tam Niemcy wygarnęli tych nieszczęsnych szachistów. Jedyny Polak, <laughs> Polak, Regodziński, grywał w niemieckich turniejach przynajmniej dwa razy na, pod pseudonimem Regel. Łatwo się domyśleć, że Regel to był, mógł być Regodziński i to był ten szachista, że jak była olimpiada w Monachium i pojechało tam dziesięciu. I pytanie było, po co Regodziński pojechał na olimpiadę? No, żeby w drużynie był jeden Polak, takie to były te potwornie głupie, chamskie dowcipy. Pan Kot Frydolin Fita. Witam. A tu pan Grzegorz Pak, panie Grzegorzu, no gdzie pan się chowa? A co do miniaturek, to może pan coś z rosyjskiej pokaże. Panie Grzegorzu. Wydawało mi się, że z tej rosyjskiej już trochę pokazałem, panie Grzegorzu. Z dziesięć takich miniaturek pokazałem, czy ile. Pan se policzy, panie Grzegorzu. Yy, panie Grzegorzu, dobrze mówię. Może jeszcze coś pokażę. Jeszcze raz, pan Grzegorz. Witam, panie Piotrze. Chciałem wrócić do sprawy Patrycji Waszczuk. Zapadł ponowny wyrok dwa lata w zawieszeniu. Czy Patrycja może grać? Czyli, że Patrycja może grać w zawieszeniu dlatego, że P Z Szach nie musiał płacić, aj nie tu wcisnąłem, odszkodowania. Nie wiem, czy dlatego, nie wiem, co, co jest, co jest zawieszone. No bo, bo nie bardzo rozumiem, co jest zawieszone, no bo kara powinna, zawieszenie to jest forma niewykonania kary, a jaka kara, to nie wiadomo. Jeszcze raz, w moim zrozumieniu, powtarzam, zawieszenie to jest forma wstrzymania wykonywania kary na okres próbny, ale jaka kara, to nie wiem. Na stronie Polskiego Związku takiej informacji do dzisiaj nie ma. Czy Patrycja Waszczuk może się odwołać i walczyć o odszkodowanie? Może się odwołać, ale jakby to powiedzieć panu, Nisko oceniam merytorycznie i pełnomocnika. Tak śmiesznie. A, pan Morszczuk mnie wita i bardzo dobrze, pan Janek. A pan Janek mówi, że lata mijają. No to odpowiedziałem na wszystkie pytania, widzę. To teraz miniaturkę, może miniaturkę dla odmiany damy w obronie Franciszka Andrzeja Duncana Philidora. Partia z tysiąc dziewięćset szóstego roku. Inny szyfrant gra białymi. Szyfrant nazywał się Taylor. Czarnami, czarnymi Koltanowski, reprezentant Belgii, o ile dobrze pamiętam, ten Koltanowski. Także tysiąc dziewięćset trzy, nie wiem, czy nie grane było nawet w Sanremo. Oni mogli obaj tam grać, bo to były takie chłopaki, z którymi się dobrze grało. Widzimy obrona Philidora, wariant Henema. Ten zeskoczek B D siedem, to posunięcie określa, że to jest wariant Henema, aczkolwiek Maria Fominych daje se wybić i chowa króla na C siedem. Jak ktoś nie będzie wiedział, to proszę w komentarzu napisać, jak ona to robi, ja pokażę. Goniec C cztery, goniec E siedem, roszadeczka. Pokazuję wzorcowo, jak się wykonuje roszadę. Przesuwamy króla i dopiero potem wieżę. Wieża sama tam nie leci. Hetman E dwa i tu zwykle grają C sześć. E D według zasady Nimcowicza naciskać na pionka E cztery. Był taki szachista Aron Nimcowicz. Koniś bije D cztery. I tu czarne mają logiczną kontynuację. To poskoczek E pięć byśmy cofnęli, wieża E osiem i spróbujmy zakombinować jak szyfrant Taylor. Przypominam, że szyfranci to ci, którzy, jak Anglicy wypowiedzieli wojnę na papierze Niemcom trzeciego września tysiąc trzysta dziewiątego roku, to wezwali ich z Buenos Aires do siebie i wtedy Część meczów, przy-, przypominam, że przegraliśmy o pół punktu przed Niemcami, o pół małego szachowego punktu. Nie graliśmy meczu, mieliśmy srebrny medal. <laughs> Nie graliśmy z Niemcami. Niemcy nie grały z Anglią i Francją. Myśmy nie grali z Austrią i Czechosłowacją i z Niemcami. No i tamte drużyny też między sobą, te z jednej strony, z tej drugiej nie grały. Przy, przy, wstawiono wyniki dwa dwa, więc trochę takie mm, zafałszowano wyniki. Także to jest taki, to był <laughs> wicemistrzostwo świata. To trzydziesty dziewiąty rok, nie tak dawno. No dobra, goniec bije F siedem. Myślę, że już wszyscy znaleźli, nie dali się zagadać. I koniś E sześć. Nie jest dobre. Niestety nie jest dobre hetman C cztery z powodu D pięć, koniś D pięć, koń E pięć z atakiem na hetmana, koniś D pięć i szans, i iskierka zgasła. Maciusiu, możesz używać tego powiedzonka. Ale koniś E sześć, proszę. Koniś złapał hetmana. Hetman nie ma wyjścia, wobec tego królek musi bić, a teraz króliś już tam nie ma wycofanka, a tu będzie linia E, D pięć, E D, król F siedem i to jest, to je ono, jak mówią Czesi. Nie pomagało oczywiście król D sześć, no król D sześć wygląda z natury skandalicznie. Tu musi być mat. Po prostu musi być mat. Nie pomaga też skoczek D pięć. Tu będzie taki dubeltowy szach na C siedem. Dlatego nieszczęśnik uciekł. Ruszyły pod ogonie. Odblokowanie pola, żeby król miał trochę oddechu. Ale ten koniś i tak siada, więc trzeba wziąć najpierw tego. Grozi dorobienie hetmana. Nie pomaga. Pan Szachutek z następnym koń C siedem.
Więc bił wieżą i poskoczek D pięć biały wygrały. Policzmy materiał. Białe mają dwie letkie i sześć pionków, a czarne mają dwie letkie i pięć pionków. Pięć pionków, no to wieża, znowu te grozi dubeltowy, wisi wieża. To nie pomaga, bo może być otakę i z następnym otakę i tej wieży nie ma jak. Poleci jakostka, leci jakostka i tu. I tu leci jakostka, więc tutaj słusznie się Koltanowski poddał. Słusznie się Koltanowski poddał. A ja dziękuję za uwagę.